To spotkanie musi być wyjątkowe, tak jak wyjątkowy jest nasz dzisiejszy gość. Powitajmy panią Aleksandrę Baltissen. Jak większość z Państwa wie, albo w ogóle już, bo promowaliśmy to spotkanie przecież, jest stargardzianką, jest poetką, prozaiczką, eseistką, animatorką kultury bardzo aktywnie, wolontariuszką, bo też w tej kwestii bardzo mocno się udziela, jest wrażliwym człowiekiem. Od roku 1992 mieszka w Holandii. I ja tak sobie mamy, obecny jest mąż pani Aleksandry, Ruud Baltissen, jeśli dobrze wymówiłam to imię. Pani Aleksandra jest również mamą dwóch synów i to jest Grzegorz i Arnold. Dobrze wymówiłam? O tych pani aktywnościach powiem za chwilę. Pani Aleksandro, witamy jeszcze raz bardzo serdecznie. Proszę usiąść, pani Aleksandro. To teraz parę słów w ogóle o naszym dzisiejszym cudownym gościu. Pani Aleksandra to kobieta wielu talentów i wielu aktywności. Ja mam tu ściągę, ja w nią zerknę, bo ja na pewno zapomnę, jakbym z głowy wymieniała te aktywności. To założycielka i prezes klubu literackiego Wiatrak w Heerlen w Królestwie Niderlandów. To członek Stowarzyszenia Polskiego Brunssum w Holandii oraz Stowarzyszenia Pierwszej Pomocy. Miałam się spytać córki, jak się to wymawia, ale zapomniałam. Pani Olu, pomoże mi Pani, jak się to wymawia tutaj nazwę tą?
EHBO. Jestem ratownikiem pierwszej pomocy. Mam do tego uprawnienia.
Od roku 2018 członkini Związku Pisarzy Polskich na Obczyźnie z siedzibą w Londynie. Od roku 2021 członkini Stowarzyszenia Autorów Polskich z oddziałem w Warszawie. Jak sama mówi pani Aleksandra, esencją jej istnienia jest rodzina, Przyjaźń, natura, ale przede wszystkim wiersze. To kobieta, dla której wiara, nadzieja, co więcej, miłość są najważniejsze. Pani Aleksandra każdego dnia udowadnia swoimi czynami, że warto być dobrym człowiekiem. Pani Aleksandro, dla Pani teraz zaśpiewamy i zagramy piosenkę. Stanie się to w wykonaniu Pani Agnieszki Liszewskiej. Pani Agnieszko, zapraszamy. Przywitajmy Panią Agnieszkę również. Dajmy
Byłaś już gałązką bzu, mówi sen. Byłaś już w Paryżach stóp, mówi sen. Czeka mnie nowa suknia skóra dom. Czeka mnie nowa suknia skóra dom.
Pani przedstawia w swojej poezji. Żeby zrozumieć ją może bardziej, należy trochę uchylić rąbka tajemnicy i poznać Panią jako człowieka. Pewnie już wszyscy zdążyli się zorientować, miała to być niespodzianka, że Pani Aleksandra pracowała w Stargardzkim Centrum Kultury. Było to w latach 1985-1990. Pani Olu, jak Pani wspomina ten czas? Proszę nam coś o tym opowiedzieć.
Życzyłabym każdej młodej osobie, żeby tak wchodziła w życie. Trafiłam do pięknych ludzi, otwartych na świat, na rzeczywistość i jeżeli wspomnę swoje doświadczenia, to zawsze są one skarbnicą, są takim małym rajem, niebem, z którego nikt nie jest mi w stanie nic wykraść. Są one moje i cieszę się, że dzieliłam je z tyloma cudownymi twórcami kultury, a przede wszystkim ludźmi. Piękne czasy, polecam. Każda dziedzina kultury, każda forma jest bardzo ważna, bardzo cenna, ale dla mnie to były, nie powiem, że najpiękniejsze lata mojego życia, ale to były lata, które mnie uformowały.
Pani Olu, Pani jest taką naszą ambasadorką za granicą. Pani zawsze podkreśla to, że jest z Polski, podkreśla swoje korzenie. Bardzo często wspomina Stargard i to, że w nim Pani mieszkała jako młoda dziewczyna. Ja też przytoczę jeden bardzo ważny fakt, myślę, bo Pani promuje w ogóle naszą kulturę polską za granicą, bardzo aktywnie działa i ta aktywność została dostrzeżona, bo Pani Aleksandra została w roku 2014 nominowana do nagrody Polak Roku w Holandii, Polonus, w kategorii właśnie kultura. Pani Aleksandro, trochę o tej swojej aktywności właśnie jako animatorka kultury i promotorka Polski za naszymi rubieżami. Proszę o tym nam opowiedzieć.
Myślę, że najważniejsze jest to, że zaczynamy od tego, że jestem Polakiem, jestem Polką. Ode mnie Państwo usłyszycie, jestem Polką. Nie używam formy jestem Europejką. Oczywiście jestem z tego dumna, ale w sercu i na zewnątrz przedstawiam się jako Polka. Zaczynamy od małych kroczków. Zacznę od tego, że mam dla Polonii bibliotekę w domu. Tylko zadziękuję. Jeżeli ktoś zgubi książkę, to po prostu za nią nie płaci, przynosi inną. Jeżeli nie przyniesie innej, to nie dostanie następnej do przeczytania. Z zeszycikiem podpisujemy, ludzie czują się zobowiązani podpisem, przynoszą wszyscy, jeszcze nikt nie zgubił książki i każdy oddaje książki w terminie. Kultura jest bardzo ważna, ponieważ te nawet najmniejsze kroczki pomagają każdemu unosić skrzydła, małe, wielkie, utrzymywać w powietrzu te wartości, które dla każdego z nas są bliskie, które wynieśliśmy z domu, od rodziców, ze szkoły, która nas formowała, bo przecież człowiek jest formowany przez wszystkich, przez całe otoczenie. Wybieramy, selekcjonujemy i dopasowujemy to do siebie, co nam najbardziej pasuje. I myślę, że z tak pięknym bagażem zwyczajnie nie można inaczej.
Pani Aleksandro, w roku 2016 rozpoczęła Pani swoją aktywność jako wolontariuszka. Działa Pani na rzecz osób chorych. Proszę też tutaj uchylić rąbka tajemnicy i nam o tym opowiedzieć, jak Pani zmaga się z tym, co Pani widzi i czy poezja jest też dla Pani takim odreagowaniem od takich emocji właśnie wiążących się z chorobą, z cierpieniem.
Na pewno tak. Poezję i prozę mamy wszyscy w życiu. To jest dla nas takie spektrum, które poszerza nam nasze granice, otwiera nam więcej okien i drzwi. I wracając do wolontariatu, to chciałabym dodać, że to jest podstawa każdego człowieka. Do zapłacenia rachunków potrzebna jest pensja, praca zawodowa. Jeżeli sprawia nam ona przyjemność, to jest największy skarb od życia. Ale oprócz tego wolontariat jest podstawą bytu, bo każdy z nas jest człowiekiem, aż człowiekiem, jak powiedział kardynał Wyszyński.
Wiersz z tomiku Dlaczego tak? Pod tytułem Jeśli echo umilknie, który pani Aleksandra dedykowała pamięci Zofii Pociłowskiej-Kann, więźniarki obozu Ravensbrück i autorki między innymi pomnika na Pawiaku.
Jeśli echo ich głosów umilknie, zginiemy. Jeśli echo ich czynów wyblaknie, zwątpimy. Jeśli echo ich życia odpowie, wytrwamy. Jeśli echo ich ducha będzie, wrócimy. By żniwo młodości rozpaliło lud zorzą, historią polskiej celi, spadku twarzą własną. By w bramach domów Ravensbrück po wsze czasy dla świata i Polaków trwał głosom wierny.
Wiersz zatytułowany Przed domem. Przed domem radością oczy błyszczą, prawdziwą głębią syte wdzięcznym widokiem. Najsłodsze życzenia witają w bzach i różach oraz siadają na schodach, by wpłynąć do serca. Wstążkami wspomnień wiodą myślami pomiędzy kwiatami, do klucza, pod kamień. Przed domem jest wszystko kochane, i motyl, i trzepak, i chwile utrwalone rodzicielskim słowem.
Mam przyjemność i zaszczyt przeczytać wiersz ze wspomnianego pierwszego tomiku poezji pod tytułem Kwiaty wierszem. Wiersz, który zatytułowany jest Z wielu kawałków i myślę, że jest to poezja taka, gdzie każdy sam musi to poczuć i zrozumieć, co nasza wspaniała autorka miała na myśli. Spojrzenie na świat ubrane w słowa, pachnące jak kwiat z angażem, marzenie. Z wielu kawałków wyszeptane z ciszy, ulepione z czynów w aplauzie nadziei. Kocham i chcę je mieć, nawet przez chwilę, pomimo pytań O sens, z pyłu iluzji mozaikę skleję po swojemu, smakiem z gwiazd, sercu wrażliwemu, chociaż jedno z nich. Dziękuję.
Właśnie, jak powstawał tomik Perfumy wierszem?
To było marzenie mojego życia. Ja na spotkaniu w Koszalinie opowiadałam anegdotę, kiedy swojej mamie podebrałam perfumy jako pięciolatka, a ponieważ to były perfumy jeszcze ze Związku Radzieckiego, wylałam na siebie pół buteleczki. I moja mama nie wiedziała, co ze mną zrobić, nie pomogła kąpiel, nie pomogło nic. Ale to doświadczenie z perfumami pozostało we mnie i w dalszym ciągu w jakiś sposób pachnie, ten zapach gdzieś takim ogonem, cieniem idzie za mną. Ma swoją charyzmę. Być może ze złotym korkiem szyprowa kompozycja, tętniąca Paryżem, wonią podchmielona, z tęsknotą wieku zakochanych par, przeszłością w słońcu kojącą jak cedr. Z konwalią i fiołkiem spotyka siebie, mimozą, hiacyntem, by różą dotykać życie. Dla mnie artyści, plastycy, malarze, każda forma sztuki jest wzniosła.